No, chujowa sytuacja. Kilku jebanych przedsiębiorców w kraju to są kutasy pierdolone. Jak mówią, łażą wkurwieni, chociaż zawsze mają pełną dupę pieniędzy. Firma, która im to zapewniała, poszła się jebać. Rząd i minister ma wszystko w piździe. Sytuacja dramatyczna, naprawdę. Trzeba wpierdolić albo wymusić na rządzie, żeby przejął tą pierdoloną odpowiedzialność, żeby dawał nam kasę, a nie dawał dupy jak zawsze. To wtedy byśmy zapierdalali na budowie autostrady. Po czwarte, wypierdolić wszystkie <clears throat> paragrafy z przepisów w sprawie prostytutek między innymi w taką stronę, aby przedsiębiorcy mogli se poruchać i zrobić tą pierdoloną autostradę przed tym jebanym skurwiałem Euro dwa tysiące dwanaście, bo to już chuj mnie boli, kurwa mać.
Wiadomo, człowiek ruchający zawsze lepiej pracę wykonujący. Niestety, Chińczycy nie dość, że mają małe pisiory, to nas wyruchali, bo nie sprowadziliśmy do Polski ich żon. Przedsiębiorcy bankrutują, nie mają kapusty za odpierdoloną robotę i dostarczony materiał. Spełnia się najczarniejszy sen Tuska. Przypomnę, w chuj czasu temu pierdolili z konsekwencją, że ten stan rzeczy doprowadzi do pizdy, że wkurwieni przedsiębiorcy zablokują nasze pierdolone drogi. I to się kurwa dzieje, że złodzieje są dzisiaj tutaj i podpierdalają nasz sprzęt na złom. A te kutasy pierdolone stoją se rozpierdoleni na środku drogi i chuja robią. W marcu gościliśmy ich w Sejmie. Minister transportu spotkał się z przedsiębiorcami, zapowiedział pomoc i chuja im zrobił. Nie dostali hajsu do tego czasu. Jesteśmy dzisiaj tutaj w czarnej dupie, aby uzgodnić dalsze działania, bo przecież nie chodzi tylko o to, żeby zrobić te jebane autostrady na euro, ale także żeby wyjebać przedsiębiorców i wykonawców w dupę. Niestety, jebane chińskie ryże chuje nie dały się wyciulać. Myślę, że będziemy o tym gadać. To jest skandal, taki, że ja pierdolę. Dotyczy to też innych autostrad budowanych w Polsce i na Ukrainie. Ukraińców też wyjebiemy w dupę. Powiedzieliśmy Janukowyczowi, żeby wpierdolił Tymoszenko do więzienia i skończy się to na tym, że sami zrobimy sobie to jebane euro. Jesteśmy tutaj, aby wyruchać protestujących. Sami kiedyś protestowaliśmy i wiemy, ile dupa potem boli. Natomiast wiemy, że protest może mieć przykre skutki dla tych, którzy zastanow- zastawiają nam drogę. Po prostu Tusk przyjedzie walcem i rozpierdoli im samochody.
W piździe generalna dyrekcja pisze, żebyśmy wypierdalali do sądów, a w Polsce nawet sądów kurwa nie ma. My kurwa nie mamy pieniędzy, ani wykształcenia, a takie kurwy w Sejmie to mają pieniądze. No i co kurwa? Co to kurwa ma być? Ja się pytam. Taki chuj złodzieje.
No przecież to trzeba wyjaśnić. W Polsce nie ma F B I, które to może wyjaśnić? Kurwa nie ma? Jest! Jest kurwa! Tylko te kutasy pierdolone szukają takich urzędników w Warszawie za siedemdziesiąt tysięcy łapówek. No idź pan w chuj z tym kurwa, bo mi zaraz mózg pierdoli, mam takie kurwa nerwy, że mi się krew gotuje. Ile poszło na to hajsu? No ile? I co kurwa? Pizda blada. Skośnookie kutasy mieli kontrakty na ileś tam milionów. Tutaj coś zrobiły. Nawieźli chińskiego złomu, zasadzili ryż na całym odcinku A dwa, nowemu wykonawcy dali dwieście milionów i też nie starczyło. W pulsie biznesu pierdolili, że mają straty w chuj. Proszę państwa, przecież to pieniądze zostały nam zapierdolone, kurwa. Naszym kosztem pierdolone złodzieje. A teraz się opalają z cyckami na wierzchu e, bezludnych wyspach.